Witam serdecznie.
Jeśli uda im się dzisiaj zdobyć 3 punkty, zapewnią sobie awans.
Mecz sezonowy Bayern kontra Bayern. Ja jestem Bardoszuk i kiepsko gram w FIFA.
Czasem w meczu tyle się dzieje, że aż trudno nadążyć z komentowaniem, a dzisiaj szczególnie.
Trzy porażki z rzędu ostatnie.
Tak, i mamy rzeczywiście fantastyczną atmosferę.
No i zobaczymy, jak dzisiaj pójdzie.
Robert Lewandowski.
Dobrze, idzie Robert, idzie Robert.
Znakomicie ze skrzydła. Dobrze to
Ale tam nie było nikogo.
Ależ walczą o piłkę. Brawo za ten odbiór.
Świetnie odzyskał piłkę po tym, jak ją stracił wcześniej.
Ale nie wiem, czy to...
Zdecydował się na strzał.
Jest! Jest!
Jaka bramka!
Jest! Uuu, chyba będzie zwycięstwo.
Ta bramka była im bardzo potrzebna, ale nie zapominajmy, to dopiero początek spotkania.
Ta jest.
Z tym, że przy takim wyniku, warto dodać, awansują.
Jeżeli teraz wygramy, to znaczy, że awansuję do następnej ligi dziewiątej. I będziemy kontynuować tą serię. Jeżeli nie, to chyba dam sobie spokój.
No uderzył bez przyjęcia z pierwszej piłki.
No dobra.
I od razu bramka, znakomite podanie.
4-0.
Grzechem byłoby tego nie wykorzystać.
Pierwszy gol został zdobyty w 5. minucie.
Ale...
To nie był problem dla bramkarza, by złapać tę piłkę.
Dobra. Dobra, dobra.
Złapał ją jak muchę, która wolno leci.
Miller.
Ale... Dobra. To lecimy, lecimy.
Rafinha. A teraz przy piłce Xabi Alonso.
Pięknie wychodzi tutaj. I...
Dośrodkował! Wykazał się refleksem, jednak nie złapał piłki.
Ach! No.
Czy to wykorzysta? Ach, szkoda, strata.
Dobra. Muszę popracować nad obroną, bo to mi w ogóle nie wychodzi. Ale komu ja mam tu podać?
No i lam. Złe podanie i strata w środku pola.
Dobra. Pięknie.
Lewandowski.
Nie zdążył za nim.
Obrońca przejmuje dośrodkowanie.
Dobra.
Robert Lewandowski!
Ach!
Niesamowicie broni taki silny strzał.
A mogło być 2-0, ale widzę, że przeciwnik nie jest za bardzo taki mocny, także są jakieś szanse na wygraną, ale na pewno
I mamy rzut rożny dla Bayernu Monachium. Miller. Piłka praktycznie trafiła w przeciwnika, nie musiał się ruszać.
nie takimi rogami.
Dobrze, Robert. Ach! Panowie, się wracamy.
Dobrze, przebił się. Ależ okazja! Udało się odebrać piłkę szarżującemu zawodnikowi.
Ale na pustą bramkę nie trafił. <laughs> Spanikował chyba, miał pustą bramkę.
No i mamy dośrodkowanie przejęte przez obrońcę.
Ach. No nic, czyli walka chyba na tych samych poziomach.
No, udało mu się uwolnić spod opieki. Dobrze, biega na wolne pole.
Dobre.
Wybija, ale piłka wciąż w polu. A teraz przy piłce Robben. Lewandowski. A teraz Xabi Alonso.
Oj. Oj, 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 oj.
Przy piłce Xabi Alonso. No, dobra okazja będzie. Dobra okazja.
Ach. Nie wiem w ogóle, co to było, ale to było coś...
No ma trochę. Żenada. Naprawdę żenujące uderzenie.
No wiem, już nie musicie mi dowalać. Czasami te komentatorzy to...
Robben. Strzela! Piłka opuściła boisko, za moment do gry wprowadzi ją bramkarz.
A, i chyba od mojego się odbiła. Tak, od mojego.
Javi Martinez. Ależ niesamowity atak obrońcy. Dobre odebranie piłki bez faulu.
No ale... Przecież on mnie popchnął.
Alaba. Bayern Monachium od linii bocznej.
Dobra. Dobra, póki co zatrzymaliśmy atak, teraz nasi obrońcy wracają.
Mario Götze. Jest szansa! Obronił, ale jest szansa na dobitkę.
Pięknie, ach, trochę za mocno.
I zacznie Bayern Monachium od rzutu z autu.
No ale 1-0 póki co. Co prawda on też atakuje, mój przeciwnik, czyli
Przy piłce Robben.
wydaje mi się, że poziomy mamy podobne.
A teraz Xabi Alonso. Mają liczebną przewagę. Będzie strzelał?
Aj!
Zastanawia się, jak mógł spudłować w tej sytuacji.
No ja też się zastanawiam.
No strzela! Strzał, ale piłka przechodzi obok bramki.
Aj, przecież mogłem podać.
I trener nie może uwierzyć, że nie padł gol.
Tam biegał na...
Boateng. Czy to wykorzysta? Uderza! Bramkarza nie wypuścił piłki z rąk.
Aj, to by był najpiękniejszy gol. Mój strzelony piętką.
Dobrze odebrał teraz piłkę przeciwnikowi.
O, ślizgiem, czyli...
3 minutes of added time.
Kolega się trochę denerwuje, bardzo chce wyrównać przed końcem. Ej!
No to była pechowa interwencja.
Nie, no nie!
Strzelił swoje.
<laughs> Co to było, kurda?
To będzie dla niego pamiętny mecz, ale chyba nie tak, jakby tego chciał. Nieszczęśliwa interwencja.
Muszą się zmobilizować i zapomnieć jak najszybciej o tym, że stracili bramkę samobójczo.
Jest! Jaka odpowiedź, proszę państwa!
Ależ piękna bramka!
No coś niesamowitego, końcówka pierwszej połowy naprawdę jest imponująca.
Jest bramka dająca im awans na kilka spotkań przed końcem sezonu. Pytanie tylko, czy uda im się utrzymać wynik.
Strata piłki przez głupotę i Mario Götze po raz drugi. Przebiegł sam od środka boiska przez pół boiska i strzelił gola. Brawo, brawo!
Gol, piękny gol dla Bayernu Monachium i myślę, że może być przełomowy.
Haha. No dobra.
Robi się niebezpiecznie. Czy to wykorzysta? Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Jezus! Co to było?
Jest 2-1 po pierwszej połowie.
Z nad linii bramkowej chyba to było. No nieźle, masakra.
Po 45 minutach remis byłby bardziej...
Mecz wyrównany. Obydwoje gramy źle.
Sędzia dał znak i właśnie piłkarze Bayernu Monachium rozpoczęli drugie 45 minut. Zdecydował się na strzał.
Aj!
Świetna obrona. I sędzia przyznaje rzut rożny dla Bayernu.
Póki co jest. Dobra, mamy piłkę.
Robert Lewandowski. Strzela! Nie złapał tej piłki.
O! Mogłem chyba podać bardziej.
Jerome Boateng.
Ło, ale koleś naprawdę ryzykuje tymi ślizgami.
Ślizg.
No i co zrobi?
Czeka teraz na partnerów. Ładnie odbiera piłkę przeciwnikowi.
Dobra, mamy.
Spokojne wyjście i pewna interwencja bramkarza.
Mam i...
Ale jeżeli chcą wygrać ten mecz, muszą przestać podawać piłkę do bramkarza.
A teraz przy piłce Robben. No i Lam.
Tak jest.
Przy piłce Robben.
Aj, co to było?
Nie ma wątpliwości. Gwizdek przerywający akcję i decyzja arbitra.
Tak, to
Rzut karny.
chyba był rzut karny, bo to chyba był faul, ale nie jestem pewien, zaraz zobaczmy. No. No nie jestem pewien. No nic. Rzut karny.
Trafia, piłka wpada do siatki.
Jest! 3-1, brawo. Chyba liczył, że w środek, bo dużo ludzi po prostu nie umie strzelać karnych i wali w środek, pomimo tego, co tam wciskają.
Przy powtórce mogę powiedzieć jedno. Tak się wykonuje jedenastka.
Ale jest 3-1, dobra.
Podczas karnych bramkarz nic nie musi.
Czyli chyba mamy awans.
Presja ciąży głównie na strzelcu. On ją wytrzymał i posłał piłkę do siatki.
Czy to wykorzysta? I za chwilę wznowienie gry od rzutu rożnego.
Rzut rożny. No ale grunt, że nie ma tego, że nie ma gola.
Obrońca wybija piłkę głową. Dobra okazja.
Aj!
Niesamowite. Obronił.
No pozwala mi naprawdę na wiele.
Piłka poza boiskiem. Rzut rożny. Dobrze, biega na wolne pole. Jest okazja.
Jest!
Piękny gol.
Strzela! <laughs> Czyli robi się ciekawy mecz. 3-2. No i co teraz? Będzie kogoś zmieniał. Dobra, może i my kogoś zmienimy. Sprawdźmy. Alonso. Wrzućmy sobie pomocnika defensywnego. No, Lam jeszcze jest spoko. Dobra. Myślę, że to powinno starczyć.
3-2. To teraz lecimy po bramkę. Spróbuję od razu wystartować z połowy, tak jak wtedy mi się udało. Zobaczymy.
Zaskakujący gol. Rywal wyraźnie dominował, a jednak zdołali strzelić bramkę.
Substitution going on the field is number 20.
Mieliśmy skuteczny kontratak i wielkie zdziwienie w szeregach
O, wpuszczę Roberta dopiero.
Goal for Bayern Munich in the 66th minute,
przeciwnika.
Nowy gracz w zespole
number 35,
No i się nie udało niestety.
prowadzącym to na pewno spory zastrzyk świeżych sił.
Thomas Muller.
Żadnych problemów nie miał, żeby złapać tę piłkę.
Dobra, dobra. I wybijamy. I lecimy, lecimy.
Całkowicie nieudane zagranie.
Robert Lewandowski. Czy to uderzenie? No nie, takich sytuacji nie powinno się marnować.
Aj!
To się może zdecydowanie zemścić.
To akurat ja wiem. Zazwyczaj mi się mści to.
No i dla Lewandowski. Dobre przejęcie, brawo.
Happy birthday to
Oj, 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 oj.
Dobre odebranie piłki bez faulu.
Myślałem, że będę mógł sobie pozwolić na dłuższy bieg, ale niestety.
Mario Götze. Rafinha. Götze. Dobra sytuacja, niebezpiecznie. Lam!
Aj!
Piękne wyjście w górę, ale jednak nie ma bramki.
Gdyby był minimalnie wyżej, pewnie by trafił czysto.
Ej!
Alaba. Mario Götze. Czy to wykorzysta? A wolnego miejsca oddania strzału.
Jest! Jest! Jest!
Ależ pięknie!
4-2!
Co tu dużo mówić, wystarczy posłuchać kibiców.
Czyli raczej już ten mecz będzie wygrany przez nas i awans.
Nie sądzę, żeby ktokolwiek mógł pozbawić ich dzisiaj radości z awansu.
Ech. Czyli po trzech kolejnych przegranych.
Jak tak dalej pójdzie, to
Będzie niewesoło.
Jeden mecz mi się nie nagrał również, o którym już mówiłem, ale był przegrany.
Kiedyś mówiło się szmaciarz, no dzisiaj będę bardziej dla niego taktowny, powiem betoniarz.
Jerome Boateng. A teraz przy piłce Robert. No i Lam.
Robben. No fauluje w takim miejscu, będzie groźnie.
Aj, no właśnie też mi się wydawało, że to był faul. O, jeszcze jakaś sprzeczka zawodników.
Za moment szansa dla rywali, tymczasem faulujący zawodnik ukarany kartką.
Żółta kartka, tak jest.
Z kolei dla rywali szansa na strzelenie gola. Okazja jest naprawdę dogodna.
Spróbujmy tak.
No, będzie gol! Tej interwencji wyręczył bramkarza.
Aj.
I zacznie Bayern Monachium od rzutu z autu.
Dobra. Dobra, no to co? Dla nas wystarczy teraz tylko to jakoś wytrzymać
Mario Götze.
do końca meczu. Zostało już naprawdę niewiele. Dwie bramki przewagi, także raczej będzie zwycięstwo. Co akurat mi się zbyt często w FIFA nie zdarza. Ale...
Dawid Alaba.
Pięknie.
A teraz przy piłce Robben.
Fourth official has indicated at least 3 minutes for the
Wow. No nie wiem.
Ribery.
Dobra. Wybijanie piłek na auty i odganianie jak najdalej.
Mario Götze. Rafinha. Javi Martinez. No, gdyby sekundę później ruszył do tej piłki, atak spalony.
No ale...
Tylko jakiś kataklizm mógłby pozbawić wszystkich radości z awansu, ale nie zapeszajmy.
Jest! Jest! I mamy awans! Dziękuję wam bardzo serdecznie za poświęcony czas.
Arbiter spojrzał na zegarek i zagwizdał po raz ostatni w tym meczu.
Wreszcie jest zwycięstwo i wreszcie jest awans, czyli następne już mecze będą w lidze dziewiątej.
Ten mecz dał im awans do Ligi Dziewiątej, ale pozostało jeszcze kilka spotkań do końca sezonu.
Ja pozdrawiam was serdecznie, Bardoszuk UK.
Może uda im się zdobyć jeszcze tytuł.